Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kolejnym F jeden vlogu. Jesteśmy po Grand Prix w Spa, czyli Belgii, więc przechodzimy do rzeczy od razu. dwudziesty D N F George Russell, Guan Yu Zhou nie dojeżdża, awaria. Później Hülkenberg, czyli wyścig jak zwykle bez historii. Haas w ten weekend w ogóle nie był szybki. Kolejne miejsce to Logan Sargeant, sierżant, też co tutaj można powiedzieć, jak, jak wyruszył, tak skończył. szesnasty Yuki Tsunoda. Yuki Tsunoda, który gdzieś tam miał <laughs> wymienione tyle komponentów, że powinien co-, zostać cofnięty o trzydzieści trzy miejsca startowe. Mm, tutaj ru-, ruszał z końca stawki. Wy-, wy-, wynik szesnaste miejsce. Ciężko rusza się z końca stawki. E, ciężko się mu tam było gdzieś przebić, do czo-, tym bardziej do czo-, do czołowej dziesiątki. E, ten bolid nie jest na tyle szybki, więc taki wyścig po prostu bez, bez historii. piętnasty Bottas, Bottas, który jeździ jak jeździ, czyli po prostu gdzieś tam od piętnastego do dwudziestego miejsca, czasem jakiś tam przebłysk, dwunaste, trzynaste miejsce. Mm, czternasty Magnussen. Magnussen lepszy od Hülkenberga w ten weekend, ale też bez, bez szału po prostu. Trzynasty Pierre Gasly. Gasly, który no, ten bolid pokazał, że można tam mieć jakiś lekki optymizm, e, w tym wszystkim, ale Gasly no, nie popisał się na tyle. Nowe piękne malowanie na ten weekend, które było przygotowane. E, tutaj, e, premiera filmu Deadpool and Wolverine. E, bardzo rewelacyjne malowanie. E, kolejny Albon. Albon no też gdzieś tam blisko punktów, dwóch pozycji tam zabrakło do punktowanej dziesiątki. E, później Stroll. Stroll, no jak to Stroll, e, gdzieś tam powinien dojechać w punktach, ale <laughs> Stroll ma to do siebie, że nie dojeżdża w tych punktach. E, dziesiąty Daniel Ricciardo, który gdzieś tam był załamany, że brakło bardzo niewiele, który gdzieś tam walczył o ten fotel w Red Bullu. I widać, że dwa ostatnie wyścigi to zupełnie inny Daniel, bardziej zmotywowany, lepiej jeżdżący. E, Dostał tą dziesiątą pozycję przez dyskwalifikację Russella, jeden punkcik, e, gdzieś tam pozytywna odsłona tego wszystkiego. E, Dziewiąty Esteban Ocon. Ocon doje-, dojechał w punktach. Bardzo dobry występ Ocona. Na pewno może być zadowolony. E, Ma na swoim koncie pięć punktów w generalce. Brakuje tam jednego do Pierre'a Gasly'ego. Ostatnio zwyżka formy, przejście też do e, innego zespołu, podpisał w Haasie. Haas skompletował naprawdę dobrych dwóch kierowców, jeden młody, jeden bardziej doświadczony, Esteban Ocon. Tym, tym młodym jest Oliver Bearman, e, więc gdzieś pozytywny aspekt Haasa na ten temat.
Zobaczymy. Haas w miarę się rozwija. Widać tam gdzieś postępy. Mam nadzieję, że to cały czas gdzieś pójdzie do przodu. Ósmy Fernando Alonso. Alonso, który pojechał solidny wyścig. Może być na pewno zadowolony. Siódmy, <laughs> no właśnie, Sergio Perez. Zawsze mnie to tam gdzieś bawi, bardzo mnie denerwuje Sergio Perez w Red Bullu jako fana. Jest naprawdę dosyć bardzo przeciętny, a wręcz często słaby. W, w pewnym momencie ten sierżant miał lepsze wyniki niż on, więc tutaj zupełnie niezrozumiała decyzja, bo Red Bull, uwaga, postanowił dać szansę Perezowi do końca tego sezonu. Kompletna kpina, kompletne nieporozumienie, nie dowozi. Red Bull chyba wystraszył się tego ryzyka, chociaż miały być jutro testy, na których miał pojeździ-, pojechać Lawson, Ricciardo, Tsunoda też tam miało dostać coś do pojeżdżenia, wiadomo mniej. I gdzieś tam wydawało się, że Daniel Ricciardo jest najbliżej później tego fotela w tym wszystkim, po tych wszystkich spekulacjach. Ale Red Bull postanowił dać szansę do końca sezonu Perezowi, czyli Perez jak powiedział, tak było, że nieważne jakie będzie miał wyniki i tak zostanie w Red Bullu. Red Bull po prostu stał się trochę pośmiewiskiem, może nawet nie trochę, tylko bardzo, bo naprawdę no, tutaj kierowca nie dowozi, walczą, McLaren naciska, walczą o tą konstruktorkę, żeby być na tym pierwszym miejscu. <laughs> Naprawdę tutaj decyzje po prostu żenujące. Druga część sezonu, więcej wyścigów pod Sergio Pereza, więc to ich może gdzieś tam trochę skłoniło do tego. Perez czuje się lepiej na wyścigach, nie ma co tu się ten rozwodzić, w wyścigach po prostu ulicznych. Tam się czuje lepiej, tam osiąga lepsze wyniki. Czy to dobra decyzja? Zobaczymy pod koniec sezonu. Na pewno jest to swego rodzaju nieporozumienie. Później Carlos Sainz, szóste mie- miejsce. A, Perez zakończył na siódmym, jeszcze wrócę, miejscu. Wystartował z drugiego, no, czyli występ kolejny bardzo słaby. Max startując z jedenastego go wyprzedził, więc no, nie ma co tu ukrywać, Perez w dalszym ciągu zawodzi. Powinien przynajmniej być w tym top trzy przy tak, przy tak dobrej pozycji startowej. Carlos Sainz, szósta pozycja, wyścig bez tam większych e, fajerwerek, minął e, Pereza gdzieś pod koniec wyścigu, na pewno to na plus. Lando Norris, który w ten weekend był przeciętny, słabe kwalifikacje, wyścig Bez szału. Na pewno oczeki-, oczekiwali kibice McLarena zdecydowanie więcej w ten weekend od Lando Norrisa. Trzeci Leclerc. Leclerc, który gdzieś mm, no dał ciała, mm, można tak powiedzieć, chociaż i tak jak na tempo Ferrari to niezły wynik, ale startując z P jeden, no człowiek łudził się, kibice na pewno Ferrari bardzo się łudzili, że to będzie pozytywny aspekt tego weekendu, że gdzieś tam może powalczyć o te top jeden. Niestety stało się inaczej. Czwarty jeszcze zapomniałem, Max Verstappen. Max Verstappen, który przebijał się z jedenastego pola. Myślę, że no cięż, ciężka rzecz. Tam w pewnym momencie był pociąg D R S. Później gdzieś tam ciężko mu się wyprzedzało. Dobry wyścig, z jedenastego startował, skończył na czwartym, może być zadowolony. Dwunasty Oscar Piast, drugi Oscar Piastri, który, no właśnie, który popełnił błąd w alei serwisowej, pojechał za daleko, co kosztowało go tam dwie sekundy, może ponad dwie sekundy. Zdecydowanie no, minus tego weekendu wyścigowego, bo mógł powalczyć nawet o zwycięstwo, był tam na końcu blisko do Hamiltona, tracił zero przecinek sześćdziesiąt, tak, do Hamiltona ba-, tracił niecałą sekundę, czyli był w zasięgu D R S-u, był bardzo blisko, więc ten błąd mógł go kosztować nawet pierwszego miejsca. Chociaż wy-, ogólny wyścig w wykonaniu Piastriego bardzo dobry. Później na pierwszym miejscu Lewis Hamilton. Hamilton, który pojechał naprawdę świetny wyścig. Kolejny cały weekend dobry, kwalifikacje świetne, trzecie pole startowe, może być zadowolony, wygrana. Był bardzo zdenerwowany, no nie dziwię się, gdzieś tam e, cała ta sytuacja, że Russell wygrywa wyścig, później dyskwalifikacja była no, wkurzająca dla Hamiltona, bo naprawdę jedzie rewelacyjny wyścig, a tutaj gdzieś Russell e, i te tempo pod koniec nie pozwalało Hamiltonowi go wyprzedzić. Miał ten D R S, a nie umiał jakoś się rozprawić z Russellem. Trochę dziwna sytuacja, bo Russell miał zdarte opony, więc tutaj Hamilton bardzo zdenerwowany po wyścigu. Okazało się, że jednak, mm, jednak, jednak ten Hamilton mm, wygrywa ten wyścig, więc na pewno plus, na pewno szczęśliwy po wyścigu.
Kara dla Russella, co cała ta sytuacja jest dosyć śliska, chociaż wiele wskazuje na to, że tak jak Mercedes powiedział, tak było. Później Toto Wolff przeprosił Russella, że błąd zespołu, źle wyliczyli masę bolidu. Bolid był o półtorej kilo lżejszy niż powinien być, więc tutaj dosyć duża rozbieżność. Sytuacja była taka, że degrada-, mocna degradacja opon. Ta degradacja spowodowała, że mm, ten stint po prostu i ten jeden pit stop spowodował, że te opony były bardzo mocno zniszczone. I charakterystyka toru, która sama w sobie była taka, że mm, zazwyczaj po zakończonym wyścigu objeżdża się, robi się jedno pełne kółko, kierowcy tam zbierają resztki, odłamki gumy gdzieś tam po torze i naprawdę potrafi to zrobić dużo, bo tam ponad kilogram można zebrać z tych ułamków porozrzucanych na torze podczas tego okrążenia zjazdowego już. Na Spa charakterystyka, jak wiemy jaka jest, czyli bardzo długi tor. Red Bull, e, przepraszam, Mercedes po prostu i każdy kierowca, każdy bolid zawracał i wjeżdżał do alei serwisowej. Russell nie mógł pozbierać tej gumy. Gdzieś tam mówio, mówi się, że gumy można zebrać około czterysta gram na oponę, czyli wyszłoby to tam te ponad półtorej kilo, której brakło. No, złe wyliczenie, niedociążony bolid odpowiednio mógł być mocniej. Jeżeli podjęli takie ryzyko, to powinni o tym na pewno przedyskutować. Była to mniej więcej przede wszystkim decyzja Russella, żeby pojechać na ten jeden pit stop, ale powinni takie rzeczy przewidywać i dociążyć odpowiednio bolid, tym bardziej wiadomo jaka jest specyfika na Spa. Więc tutaj minus dla Mercedesa za to, ogólnie za cały weekend i całe, całą końcówkę przed przerwą na pewno plus, Przebudzenie Mercedesa mocne, bo no nie ma co tu ukrywać, nie ma co tu dużo mówić, Mercedes był przeciętny na początku tego sezonu, a tutaj teraz wyniki bardzo dobre, prawie dublet, gdyby nie ta dyskwalifikacja, więc naprawdę Mercedes zrobił progres. Czy Hamilton żałuje już teraz, że przechodzi do Ferrari, które jest słabsze na ten moment, na tym etapie sezonu? Myślę, że już może gdzieś tam powoli zaczynać żałować. Są też rozmowy właśnie, że Hamilton pieniądze ma, że zerwie kontrakt. Wiadomo, jest to bardzo duże, bardzo małe, małe prawdopodobieństwo na to, więc nie, nie liczyłbym na to, chociaż Hamiltonowi zależy na tym jednym tytule, nawet i więcej, chce wygrywać, więc wcale bym się nie zdziwił, że Hamilton wykupi swój kontrakt z Ferrari, jeszcze tam nawet nie jeżdżąc.
Później McLaren. McLaren, który jest takim rozczarowaniem, nie jest taki mocny. Myślałem, że tutaj przewaga po ostatnim wyścigu będzie ciut, ciut większa McLarena, że będą w stanie zdobyć gdzieś tam dwóch kierowców w top trzy nawet. Podejrzewałem. Wiadomo, robią te postępy, ale na Spa nie byli tak mocni. Ten błąd Piastriego z tym pit stopem, przejechał po prostu zbyt daleko, tam przesunął, przesunięty został dosyć mocno ten pit stop, wszyscy musi, cały zespół musiał się przesunąć. Zajęło to ponad dwie sekundy, których później na końcu wyścigu brakło, więc tutaj Mercedes ich, Mercedes ich też bardzo zaskoczył mocno z, z tą całą strategią, bo pojechanie na jeden pit stop na pewno zaskoczył przez Mercedesa. Było zaskoczeniem. No i po prostu gdzieś tam McLaren jeszcze w tego wszystkiego się uczy. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej. No i teraz kontrakt Carlosa Sainza. Uwaga, z Williamsem. Williams, który ma dwóch bardzo dobrych kierowców na przyszły sezon. Jest to Carlos Sainz, który podpisał na dwa lata z Williamsem, i oczywiście Alex Albon. E, tutaj bez dwóch zdań Carlos Sainz, e, mocne, przemocne wzmocnienie. Wydawało się, że tam Red Bull albo Mercedes. Była rozmowa także o Kiku. O, jeżeli przejdzie tam, przeczeka ten sezon i wejdzie do, razem z nimi do Audi. To się nie, to się nie udało tym zespołom. Podpisał z Williamsem. Chodzi te, krążą też pogłoski po padoku i po całej, całym, myślę, że tam szefostwie i innych zespołach, że Carlos Sainz nie będzie musiał nawet jeździć w Williamsie, jeżeli dostanie ofertę z, William, z Mercedesa lub Red Bulla. Czy to się wydarzy? Wątpię. Gdzieś tam myślę, że Sainz, wybierając Williamsa, dokładnie sobie to przemyślał. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego Williams będzie miał silniki Mercedesa i zobaczymy, jak to pójdzie. Perez, jak to Perez, po prostu Kpina. Zostaje w tym Red Bullu. Oj, strasznie, strasznie gdzieś mi to ciąży ten Perez w tym Red Bullu, bo no Red Bull z drużyn, najlepszej drużyny w tym sezonie nie jest taki mocny. Perez nie dowozi i to jest po prostu taki sygnał na pewno, że Red Bull pope- popełni, może popełnić olbrzymi błąd. Szczycą się swoją szkółką juniorską, a przychodzi co do czego, to po prostu no, nie biorą tych juniorów, nie ryzykują, więc tutaj Perez, kolejny słaby wyścig z P dwa na P siedem, nie ma co tu ukrywać, no, zawód te, tego weekendu na pewno, kolejny raz. E, teraz e, porozmawiamy o Haasie. Haas, który robi małe, pro, małe kroczki, ale widać tam jakieś światełko w tunelu, że w końcu po e, latach przerwy jedna czwart-, jedno czwarte miejsce w generalce i później równa pochyła z sezonu na sezon coraz gorzej. Mm, i naprawdę Haas skompletował, myślę, że dwóch bardzo dobrych kierowców i zobaczymy, jak to będzie śmigać, jaki zrobią progres jeszcze, jak bardzo Esteban Ocon i Bearman wierzą też w ten projekt. I to ty-, tyle. Teraz jest przerwa, trzy tygodnie przerwy, przerwa wakacyjna. Chwilę, żeby zespół mógł popracować, e, mógł odpocząć, nabrać siły, więc zo-, widzimy się, chyba że coś wpadnie, jakiś ciekawy transfer jakiegoś kierowcy, ale najprawdopodobniej zobaczymy się po tej przerwie. Dzięki za to, że byliście i widzimy się niebawem.